Pół roku temu, stojąc dokładnie w tym samym miejscu, zaprosiłam Was na film pokazujący Kraków z perspektywy turysty z tysiąc dziewięćset pierwszego roku. Film ten póki co okazał się być najbardziej popularnym filmem na naszym kanale, a link do niego znajdziesz w opisie poniżej. Dziś chcielibyśmy odbyć kolejną podróż w czasie. Zapraszamy na film, w którym pokażemy Kraków z tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, czyli film pokazujący Kraków w czasie drugiej wojny światowej. Kraków był wtedy stolicą generalnego gubernatorstwa. Pokażemy, gdzie Polak, który będzie naszym bohaterem, mógł wejść, gdzie nie wolno było mu pod żadnym pozorem się dostać. Będzie to Polak, który przyjechał do Krakowa w odwiedziny do krewnych. Zapraszamy. Załóżmy, że nasz przybysz dotarł do stołecznego Krakowa koleją. To tu znajdowały się centralne władze generalnej guberni. Niemcy wybrali Kraków, a nie Warszawę, bo lepiej odpowiadał ich planom i lepiej pasował do tezy, że jest to ich pragermańska siedziba. A co za tym stoi, że mają pełnię praw do tych ziem, bo byli tu obecni od czasów prehistorycznych. Z dworca nasz podróżny udał się od razu na plac Matejki, gdzie już w czwartym miesiącu wojny Niemcy zburzyli pomnik grunwaldzki jako pierwszy. Zastał pusty plac, a po pomniku grunwaldzkim nie zauważył już ani śladu. Zwrócił za to uwagę na Floriangasse, czyli obecną ulicę Floriańską, oraz na zabudowania Muzeum Czartoryskich. Nie wiedział, że najważniejsze dzieła prezentowane w muzeum, jak Dama z gronostajem Leonardo da Vinci oraz krajobraz z miłosiernym Samarytaninem Rembrandta czy portret młodzieńca Rafaela już znalazły się w rękach Niemców, a dama zdobi ściany wawelskiej rezydencji generalnego gubernatora Hansa Franka. Nie mógł też wiedzieć, że portret młodzieńca Rafaela nigdy już do Krakowa nie powróci i będzie stanowić największą stratę polskich muzeów.
Po tej krótkiej refleksji udał się w kierunku Teatru Słowackiego, który stał się państwowym teatrem Generalnej Guberni, który poza sceną dramatyczną mieścił także orkiestrę, operę, operetkę, balet i chór, i to tam odbywały się hitlerowskie uroczystości z udziałem Hansa Franka. Celem naszego przyjezdnego była wizyta u rodziny. Nie wybrał się zatem na żadne przedstawienie, choć mógł to zrobić. Niemcy nie wprowadzili zakazu wstępu do teatru dla Polaków, gdyż zdaniem władz powinni się nasycać niemiecką kulturą. Po kilku minutach nasz podróżny dotarł na rynek. A właściwie to na Adolf Hitler Platz, bo już rok wcześniej, dokładnie w pierwszą rocznicę wybuchu wojny, Niemcy w ten sposób przemianowali rynek główny. Kilkanaście dni wcześniej usunięto z rynku pomnik Mickiewicza. Mogły zatem odbywać się na tym olbrzymim placu ogromne defilady wojsk oraz inne uroczystości. Tu też znajdowały się ważne instytucje. Na przykład w Pałacu pod Baranami siedziba szefa dystryktu krakowskiego wraz z urzędem. A w miejscu, gdzie dziś działa Międzynarodowe Centrum Kultury, znajdowała się siedziba oddziału N S D A P, czyli partii nazistowskiej. Przed nimi ustawiono budki wartownicze. Nasz bohater zauważył, że Niemcy przebudowywali właśnie budynek Feniksa, likwidując jego attykę. Nie zainteresował on jednak szczególnie naszego podróżnego, bowiem wiedział już, że znajdował się w nim lokal niemiecki, do którego Polacy nie mieli wstępu. Zresztą podobnie jak i w przypadku Hawełki, Wenzla czy wielu innych. Zaskoczył go jednak hejnał mariacki, odgrywany dwukrotnie w ciągu dnia, w południe i o godzinie dziewiętnastej. Hejnał po jego zawieszeniu na początku wojny został wznowiony w Wigilię tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Okupacja i hejnał odgrywany z wyższej wieży kościoła mariackiego to naszemu podróżnemu nie mieściło się w głowie. Postanowił zatem odwiedzić dzielnicę uniwersytecką z najstarszym w Polsce budynkiem uniwersyteckim, miejscem studiów Mikołaja Kopernika. Przed wojną w Collegium Maius, bo o nim mowa, znajdowała się biblioteka, ale książki przetransportowano do nowego gmachu Biblioteki Jagiellońskiej. Teraz miał tam swoją siedzibę Instytut Niemieckiej Pracy na Wschodzie, tak zwany Ostinstitut, a w jednej z sal, w tak zwanej Stuba Communis, urządzono nawet wystawę dzieł Wita Stwosza. W żadnym z sąsiednich budynków uniwersyteckich nie odbywały się wykłady dla studentów. Szkolnictwo wyższe zostało przecież zlikwidowane. W sąsiednim Collegium Novum mieścił się z kolei Urząd Statystyczny Generalnej Guberni. Opuszczając Collegium Maius, nasz podróżny natknął się na wycieczkę zorganizowaną dorożkami dla rannych żołnierzy niemieckich.
Ruszył zatem w kierunku Wawelu. Po drodze jego uwagę przyciągały liczne szyldy dwujęzyczne, napisy i ogłoszenia zarówno po polsku, jak i po niemiecku. Chciał pospacerować ulicą Grodzką, bo usłyszał, że Niemcy dopiero co ukończyli przebicie przejścia arkadowego na tej ulicy w czasie wojny zwanej Burgstrasse i chciał się przekonać, czy to prawda. W końcu nasz podróżny zdecydował się na odwiedzenie przepięknego barokowego kościoła świętych Piotra i Pawła, zbudowanego przez włoskich architektów i wzorowanego na rzymskim kościele Il Gesù. Nie wiedział, że rok później będzie to już niemożliwe, z uwagi na fakt, że kościół ten stanie się kościołem tylko dla Niemców, w dodatku ich zdaniem zbudowanym według kanonu baroku niemieckiego. Każdy przybywający do Krakowa prędzej czy później zechce zajrzeć na Wawel, tak jak nasz przyjezdny. To właśnie Wawel podkreślał stołeczność niemieckiego Krakowa. Stał się przecież rezydencją Hansa Franka i jego najbliższych współpracowników. Pod koniec października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Frank zmienił nazwę zamku na Krakauer Burg, a słowo Wawel stało się słowem zakazanym.
Zauważyliście Państwo, że nie pokazujemy Wam żadnych zdjęć z dziedzińca Zamku Królewskiego, ani z zewnętrznego dziedzińca z wejściem do katedry? Nie bez powodu. Nasz bohater mógł spojrzeć na wzgórze tylko w taki sposób, jaki Wam pokazujemy, z zewnątrz. W odróżnieniu od czasów austriackich, kiedy katedra była otwarta dla wszystkich, tym razem całe Wzgórze Wawelskie było zamknięte dla Polaków.
Obok katedry na fundamentach dawnych stajni królewskich budowano właśnie dla administracji nowy budynek. Z kolei u stóp Wawelu odwrotnie wyburzano inną kamienicę, kamienicę Dębno, która częściowo zasłaniała widok na Krakauer Burg. To nie był koniec planowanych zmian. Na największej łące miejskiej, czyli krakowskich Błoniach, Niemcy planowali wznieść kompleks monumentalnych budowli typowych dla budownictwa narodowego socjalizmu. Miała to być tak zwana dzielnica rządowa. Nasz podróżny nie wiedział jeszcze, że wszystkie te zamierzenia pozostały na szczęście tylko na etapie planów. Mając jeszcze trochę wolnego czasu, udał się w kierunku Alei. Muzeum Narodowe przy Alei trzeciego Maja zostało przekształcone w kasyno. Budynek sąsiedniej, niedawno wybudowanej Biblioteki Jagiellońskiej mieścił teraz Bibliotekę Państwową Generalnej Guberni, uroczyście otwartą w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. W uroczystości tej udział wziął sam Hans Frank.
Do dzisiejszego budynku głównego A G H bał się zbliżyć. W czasach wojny była tam bowiem siedziba rządu Generalnej Guberni. Nie wspominając już o tak zwanym Domu Śląskim, gdzie swoją siedzibę miało Gestapo. Nasz bohater co prawda przeszedł przez Park Krakowski położony tuż obok, ale nie wiedział, że rok później będzie to już niemożliwe i przy wejściu do parku pojawi się tabliczka zakazująca wstępu Żydom i Polakom. Nasz bohater zwrócił uwagę na więcej zakazów. Na przykład dowiedział się, że linia tramwajowa numer osiem prowadząca z Bronowic Małych do Mogilskiej to linia Nur für Deutsche, czyli tylko dla Niemców. Stwierdził, że najwyższy czas wrócić do centrum i udać się do rodziny. Wiedział, że nocny spacer po Krakowie był absolutnie wykluczony. Obowiązywała przecież godzina policyjna. Poza tym w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku zarządzono zaciemnianie okien z obawy przed nalotami od zachodu do wschodu słońca. Nie wiedział, że zaciemnianie okien będzie obowiązywało aż do końca okupacji. Wracając na Stare Miasto, przy ulicy Karmelickiej pięćdziesiąt właśnie mijał zakład fotograficzny Pawła Bielca. Nagle uświadomił sobie, że usłyszał w tajemnicy, że w zakładzie tym zatrudnieni byli liczni pomocnicy, w tym żydowscy. Niech to wyjątkowe miejsce będzie punktem startowym do podróży w czasie i przestrzeni, które charakteryzują nasze filmy. Zwróćmy uwagę na to, jak dane miejsce wyglądało w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, a jak wygląda dziś. Spójrzmy na fotografie ludzi z tamtych czasów.
Powróćmy jednak do naszego bohatera, który postanowił, że kolejnego dnia odwiedzi ciocię mieszkającą na Podgórzu i pojedzie do niej tramwajem, którego trasa przejazdu prowadziła przez getto. Od wiosny tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku wszyscy Żydzi, którzy pozostali w Krakowie, zobowiązani byli przenieść się do dzielnicy zamkniętej, czyli do getta. Pod względem obszaru było ono niewielkie, objęło część Starego Podgórza, łącznie dwadzieścia hektarów i trzysta dwadzieścia domów. Przez getto przejeżdżał tramwaj, który nigdzie na terenie getta się nie zatrzymywał i nasz przyjezdny mógł takim tramwajem pojechać. Miał nadzieję, że jego kolejny pobyt w Krakowie będzie miał miejsce w wolnej Polsce, bez oglądania symboli okupanta, cierpienia ludzi, za to z możliwością zajrzenia na dziedzińce wawelskie. Film ten dedykujemy naszym ojcom, Leszkowi i Karolowi, rocznik urodzenia tysiąc dziewięćset czterdziesty pierwszy. Jeśli interesują Cię podróże po Polsce łączone z dawką wiedzy historycznej, słowem podróże w czasie i przestrzeni, to zasubskrybuj nasz kanał.